No to zaczynamy. Wyszli, wyszliśmy już z samochodu, dzieci poszły z babcią, dziadek poszedł w krzaki zbierać maślaki, a ja postanowiłem, że przejdę i pokażę, jak to wygląda. Są mniejsze, są większe, o proszę bardzo, i są przede wszystkim bardzo ładne. Las jest fajny, żadnych krzaków, żadnych pajęczyn, drzewa daleko od siebie. Wystarczy tylko troszkę wytężyć wzrok i w takich oto miejscach. I tutaj jeszcze przed chwilą widziałem dwa. O, jeden jest tam dosłownie na środku ekranu. I drugiego już zgubiłem. Ale jest ich. Jest tego tutaj, jak się tak dobrze przyjrzy i przygląda, naprawdę sporo. Tylko no, nie jest to takie zbieranie jak na mchu, bo niestety tam, gdzie były na mchu, już ktoś wyzbierał. Ale będziemy robić grzybki dzisiaj. W lesie są mocno przezbierane praktycznie same korzenie. Ktoś ładnie zbierał, ale idąc drogą zawsze coś się znajdzie. Cały czas podążam wzdłuż drogi od, no nie wiem, piętnaście minut temu zaczęliśmy zbierać. Idąc tylko wzdłuż drogi cały czas. Oczywiście bardzo dużo, bardzo dużo trafionych grzybków. W sensie już spleśniałych albo w ogóle mm, robaczywych. Natomiast dalej, dalej e, trafiają się małe, zdrowiutkie. No i powiedzmy takie większe, gdzie już je troszkę robak zaczął atakować, ale są do wykrojenia. Chociaż nie powiem, tutaj pokażę. Znalazłem trzy sztuki w sumie. Takie naprawdę ładne, duże grzyby były. Proszę. No, przy samej drodze. Tu, tam, na pniu, dosłownie na środku ekranu. No było ich troszkę takich, które po prostu rosły w opór, spleśniały i zakończyły swój żywot. Ale że nikt nie zbiera idąc wzdłuż drogi, no to i tak zawsze coś tam się znajdzie i coś jeszcze zostanie. Niestety za bardzo nie ma sensu wchodzić do lasu z dziećmi. Babcia chwilowo tam je zagaduje, a ja próbuję coś znaleźć w takim oto miejscu i zaraz zobaczymy. Nie lubię jedną ręką robić, ale na potrzeby chwili poświęcę się. No, ach, już myślałem, ale nie. Jest obok. Proszę bardzo. Wyciągnięty na długiej nóżce. Ciach. Zdrowy. Ładny. Czarne paluchy.
Ale idąc drogą, nie wiem, czy bym tego zobaczył. Zgniły czy nie zgniły? Uuu. Odpadł kapelusz. Ale do, do zjedzenia. Ogólnie to zbieram, bo chciałbym je ususzyć, bo teraz już kominek chodzi praktycznie codziennie. Tacka przygotowana. Nasuszymy na pył do miksera, a raczej do tego, do młynka. Zmielimy na proszek i zrobię sobie taką grzybową przyprawę do makaronu śmietanową, właśnie do sosu. Lubię czasami zjeść takie nudle grzybowe, a że moje dzieci i żona nie bardzo. Może, albo też nie każdy lubi. Hmm, opieńka. Gigantyczna, ładna opieńka. Stara, bo stara, ale opieńka to jest opieńka i to jest inny smak grzyba. A nie jest wcale taka tragiczna. Jest wielka, ze ślimakami, ale ją ususzymy, wyczyścimy i drugą też. I zrobimy z niej właśnie dodatek, bo te, te grzyby mają swój super smak. Ale aż dziwne, że tylko dwie. Ten już będzie. Ten już będzie w porządku. <laughs> Prawie. Prawie. Ale do wzięcia. Do wzięcia. Nie jest taki ładny, ale trudno. Łykniemy go. I poszukamy może jakieś rodzeństwo. Tu ma. No kurczę, no jak nie ma, jak jest. Przecież przy takim kajtku zawsze musi stać Judyta. Oni zawsze we dwójkę. No. A Tośka to pewnie jeszcze nawet nie wystaje nad ziemię, więc, więc jej nie widać. Dobra. Bo się głodny robię tych grzybów. Ale są. Tak trochę wyżej. Ciekawy jestem, ile ja przegapię, a wy zobaczycie. No jest, przewróciła się. Kurczę. Jest, trzeba było nie brać noża dzisiaj. O. I tu widzę, reszta rodziny się pojawiła. <laughs> Znowu. Po prostu zdrowy jest reszta, to bierzemy. Już nie wybrzydzajmy, nie wybrzydzajmy. Grzybek to grzybek.
Kręcę się tylko wokół samochodu. To jest niedzielne popołudnie, las jest przedeptany. Mimo to, że no, warunki takie dla prawdziwego grzybiarza jak najbardziej niewskazane, to nawet chodząc w miejscu, gdzie grzyby, no, gdzie były grzyby, widać, że ktoś wyrwał, wyciął i tak dalej, leżą korzonki. Dalej znajduję kolejne sztuki, a o, już widzę kolejną. Nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj. O. Ale jeśli mam być szczery, jeśli chciałbym zbierać stricte grzyby jak leci, czyli zbieramy sitaki, zajączki, maślaki i tak dalej, to można by było dzisiaj zapchać cały bagażnik w aucie. Niestety mnie interesują tylko ładne podgrzybki. Mam tu też kilka betów, ale to pójdzie do suszenia i pewnie tata przygarnie, a ja szukam takich, takich, takich i tak dalej. Idę zobaczyć, co tam z przodu jest. Już miałem powiedzieć, że zamienił stryjek siekierkę na kijek, bo <laughs> od dłuższego czasu chodzę i grzybów nie ma. A to nowa miejscówka i wtedy mym oczom ukazały się one. Dwie ładne sztuki. Wprawdzie póki nie zacząłem nagrywać, widziałem tylko tamtą, a tego podgrzybka nie widziałem. No ale, ale są dwa, więc chyba zostaniemy tutaj i zacznę chodzić, szukać w tym miejscu. Efekt dzisiejszego grzybobrania jest taki, że tutaj mi się suszy jedna tacka na kozie, tam pod spodem ogień. No, w kadrze wygląda, jakby był dużo, dużo większy niż jest w rzeczywistości, ale to chyba po prostu telefon to tak oddaje. Natomiast one tutaj bardzo szybko doschną, momentalnie wysychają w tym miejscu, a takie troszeczkę ładniejsze sobie tutaj przebrałem i zostawiłem na stole. Te pójdą na sosik, pójdą na jajecznicę i prawdopodobnie też do mrożenia. Jeśli chodzi o grzyby inne, no to było tego, można było zbierać sitaczki, można było zbierać maślaczki i tego było naprawdę w bród. No, w niektórych miejscach to tych sitaków było tyle, że można by było cały samochód tym zapakować. Natomiast no, mi chodziło konkretnie o podgrzybki. No mega bym się cieszył, jakby były prawdziwki, aczkolwiek ja do nich szczęścia nie mam, ale i też nie jeżdżę w takie miejsca, gdzie one występują. Myślę, że z nich też mi się uda zrobić pyszny sos śmietanowy z makaronem, więc biorę się do roboty i cześć, na razie.